Młodszy brygadier Robert Licznerski, oficer prasowy komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Malborku. W ubiegłym tygodniu odnotowaliśmy łącznie osiemnaście zdarzeń, w tym pięć miejscowych zagrożeń i trzynaście pożarów. Wśród miejscowych zagrożeń mieliśmy dwa wypadki drogowe, otwarcie mieszkania, kolizję drogową i nadłamany konar drzewa. Z kolei wśród pożarów mieliśmy dwa pożary śmietników, osiem pożarów traw, pożar budynku mieszkalnego, dogaszanie pogorzeliska oraz pożar sadzy w kominie. Dnia jedenastego marca o godzinie dwudziestej pierwszej dwanaście otrzymaliśmy zgłoszenie o pożarze budynku mieszkalnego w Nowym Stawie przy ulicy Gdańskiej. W pierwszym rzucie zadysponowane zostały trzy zastępy z jednostki ratowniczo-gaśniczej w Malborku oraz dwa zastępy z Ochotniczej Straży Pożarnej Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego O S P Lipinka i O S P Nowy Staw. Dodatkowo na miejsce zdarzenia zadysponowano trzy zastępy. Były to zastępy z Ochotniczej Straży Pożarnej w Stogach i dwa zastępy z Ochotniczej Straży Pożarnej w Lasowicach Wielkich. Po dojeździe pierwszych zastępów zastano pożar w całej kubaturze poddasza i budynku mieszkalnego wielorodzinnego o konstrukcji drewnianej. Dodatkowo pożar obejmował górne partie ściany zewnętrznej oraz kalenicy sąsiadującego budynku mieszkalnego, który również wykonany był o konstrukcji drewnianej. Mieszkańcy samodzielnie oraz przy pomocy policji opuścili budynki przed przybyciem jednostek ochrony przeciwpożarowej. W pierwszej kolejności zostały odłączone media w budynkach, jak prąd i gaz. W celu ugaszenia pożaru podano łącznie sześć prądów wody, w tym jeden w obronie zagrożonego budynku, jeden z kosza drabiny na palącą się konstrukcję dachu. Strażacy dokonali częściowej rozbiórki więźby dachowej oraz ściany zewnętrznej budynku zagrożonego. W celu sprawdzenia pod kątem obecności osób poszkodowanych oraz lokalizacji ognisk pożaru została użyta kamera termowizyjna. Nie stwierdzono osób poszkodowanych w pożarze, a cały czas, łączny czas trwania akcji wyniósł ponad pięć godzin. Dnia trzynastego marca o godzinie dziewiątej trzydzieści dziewięć otrzymaliśmy zgłoszenie o wypadku drogowym dwóch aut osobowych w miejscowości Kończewice na drodze krajowej numer dwadzieścia dwa. Na miejscu zdarzenia zastano samochód osobowy Audi w przydrożnym rowie, pojazd leżał na dachu, natomiast pojazd osobowy Ford Mondeo znajdował się na środku drogi krajowej numer dwadzieścia dwa, na skutek czego droga krajowa była zablokowana w obu kierunkach. Osoba poszkodowana z samochodu Audi znajdowała się poza pojazdem, natomiast osoba z Forda pozostawała w pojeździe. Ratownicy udzielili kwalifikowanej pierwszej pomocy osobom poszkodowanym i następnie przekazali przybyłym na miejsce zespołom ratownictwa medycznego.
Jeden z poszkodowanych został przetransportowany do szpitala przez lotnicze pogotowie ratunkowe. W zdarzenia bra-, w zdarzeniu brały udział dwa zastępy z jednostki ratowniczo-gaśniczej w Malborku, jeden zastęp z jednostki ratowniczej gaśniczej w Tczewa, jeden zastęp Ochotniczej, Ochotniczej Straży Pożarnej w Kończewicach. Czas trwania akcji wyniósł ponad trzy godziny. Podobne zdarzenie mieliśmy w dniu kolejnym, czyli czternastego marca o godzinie ósmej szesnaście. W mniej więcej w tym samym miejscu na drodze krajowej dwadzieścia dwa doszło do zderzenia dwóch samochodów osobowych. Był to samochód Opel Astra, który znajdował się też w rowie, oraz samochód osobowy marki Opel Corsa, znajdujący się na środku drogi. W tym przypadku również ratownicy udzielili poszkodowanym kwalifikowanej pierwszej pomocy, następnie przekazali osoby zespołom ratownictwa medycznego. W tym zdarzeniu brały udział dwa zastępy z jednostki ratowniczo-gaśniczej w Malborku, jeden zastęp z jednostki ratowniczo-gaśniczej w Tczewa, jeden zastęp Ochotniczej Straży Pożarnej z Kończewic i jeden zastęp z Ochotniczej Straży Pożarnej w Miłoradzu. W tym przypadku czas trwania akcji wyniósł dwie i pół godziny.
Młodszy aspirant Sylwia Kowalewska, rzecznik prasowy Komendy Powiatowej Policji w Malborku. W piątek piętnastego marca około godziny dwudziestej w Nowym Stawie funkcjonariusze z Nowostawskiego Komisariatu zatrzymali do kontroli Toyotę. Po badaniu stanu trzeźwości kierowcy okazało się, że dwudziestotrzylatek miał prawie pół promila alkoholu w wydychanym powietrzu. Mężczyźnie zatrzymano prawo jazdy. Za kierowanie pojazdem w stanie nietrzeźwości grozi kara pozbawienia wolności do lat dwóch. W sobotę szesnastego marca około godziny dziesiątej trzydzieści w Malborku na ulicy Aleja Rodła funkcjonariusze drogówki zatrzymali do kontroli B M W, które jechało z prędkością sto jeden kilometrów na godzinę. Policjanci zatrzymali kierującemu dwudziestoośmioletniemu mężczyźnie prawo jazdy i ukarali go mandatem karnym w wysokości pięćset złotych i dziesięcioma punktami karnymi. W niedzielę siedemnastego marca około godziny dwudziestej w Malborku na ulicy Mickiewicza policjanci zatrzymali do kontroli Forda. Jak się okazało, kierujący mężczyzna posiadał zakaz prowadzenia pojazdów, a jego pasażer był poszukiwany do odbycia kary pozbawienia wolności. Mężczyzna został zatrzymany, a kierujący odpowie za złamanie zakazu sądowego. Za to przestępstwo grozi kara pozbawienia wolności do trzech lat.
Mam jeszcze informację, że na stronie internetowej Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Malborku ukazał się komunikat o naborze do pracy w naszej komendzie. Jest to stanowisko ośmiogodzinne w sekcji kontrolno-rozpoznawczej.
Dokumenty można składać do dwudziestego dziewiątego marca. Serdecznie zapraszam do składania ofert.
W czasie weekendu policjanci z malborskiej komendy obsłużyli trzy kolizje, zatrzymali pięć osób poszukiwanych, jednego nietrzeźwego rowerzystę i dwa dowody rejestracyjne za stan techniczny pojazdów.